Siemano, it's Race Week baby, więc sprawdźmy, co dzieje się w świecie Formuły 1 przed trzecim weekendem wyścigowym tego sezonu. Pierwsze Grand Prix Japonii na Suzuce odbyło się w 1987 roku, a tegoroczne będzie już 34. wyścigiem na tym torze. Przez ostatnie 3 lata dominował tutaj Max Verstappen, ale nie zapowiada się na przedłużenie tego trendu, a głównym pretendentem będzie oczywiście Yuki Tsunoda. Rozkład jazdy jest znany. Japonia, czyli nadal zostajemy na drugim końcu świata i zostają poranne godziny. Ale spokojnie, to już ostatni taki weekend. Następny poranny wyścig to dopiero Las Vegas. Terminarz sesji wygląda tak. Poranne treningi 4:30, drugi trening i kwalifikacje o 8:00, a wyścig o 7:00. Zapraszam też na stream z treningu drugiego, który będzie na YouTubie, TikToku oraz Twitchu. Linki w opisie. Także jak skończycie sobie oglądać wyścig w niedzielny poranek, to będziecie mogli sobie wyjść na dość chłodny, ale słoneczny spacer. Za to jeżeli chodzi o prognozy pogody dla Suzuki w Japonii, zapowiadane jest około 16-18 stopni, brak deszczu jeżeli chodzi o piątek i sobotę, natomiast w niedzielę są możliwe lekkie opady. Tutaj w zależności od strony pokazywało mi od 10 do 50% szans na deszcz. Tor w kraju kwitnącej wiśni jest nam całkiem dobrze znany, natomiast od zeszłego sezonu przeszedł on lekkie modyfikacje, co może poskutkować czasami nawet lepszymi o 1,5 sekundy. To z racji na nowy asfalt, który został wylany od ostatniej szykany, to jest zakręt 16-17 do końca sektora pierwszego. Z drugiej strony jest mniej miejsca na błąd z racji na nowe pułapki żwirowe, krawężniki i zmniejszone pobocza. Dla przykładu zdjęcie z zakrętu numer 9. Więcej żwiru, Stroll to lubi. Brazylia vibe. Skoro oglądacie ten materiał, to pewnie macie wykupiony Eleven albo F1 TV, natomiast niedzielny wyścig będzie można obejrzeć za darmo na Super Polsacie, który skomentują Andrzej Borowczyk oraz Krystian Sobierajski. Będzie to pierwszy z 6 wyścigów, który będzie dostępny na kanale otwartym. Także teraz nawet twój skąpy wujek będzie mógł zobaczyć, jak Lawson dubluje Tsunodę pod koniec wyścigu. Choć nie wiem, czy będzie w stanie ich rozróżnić, bo na ten weekend, podobnie jak w 2021 roku, Red Bull przygotował białe malowanie na znak świetnej współpracy z Hondą, którą niestety kończą po tym sezonie. Tegoroczne malowanie skupiło się na białym i czerwonym kolorze, odpuścili sobie ten Red Bullowski żółty. Samo malowanie nawiązuje do bolidu RA272 z 1965 roku dokładnie, kiedy to Honda wygrała swój pierwszy wyścig w Formule 1. Poza Red Bullem specjalne malowanie przygotował Haas, którego szefem jest Japończyk. Skupili się oni głównie na motywie kwitnącej wiśni, czyli dobrze to połączyli czasowo z tym, co się aktualnie dzieje w Japonii. Malowanie jest bardzo ładne, także props, tak samo jak malowanie Red Bulla, 10 na 10. No i jeszcze Kick, Stake, Sauber. Jeśli to jest na serio, a nagrywam to w Prima Aprilis i dzisiaj to opublikowali, to chciałbym być na tej burzy mózgów, bo że oni połączyli nazwę kasyna z japońskimi bykami, bardzo drogimi, To trochę szanuję, aczkolwiek malowanie <laughs> takie średnie. Poza samymi malowaniami bolidów w Red Bullu i Max i Yuki oczywiście będą też w białych kombinezonach, ale przygotowali oni też specjalne malowanie na tą okazję, jeśli chodzi o kaski. To dopiero trzeci weekend wyścigowy, a już będziemy mieć zmiany w pierwszym treningu. W najbliższy weekend rezerwowy kierowca Alpine podsiądzie Doohana w pierwszym treningu, ale nie będzie to Colapinto. On zrobi to po Japonii, jak Doohan bez wszystkich treningów pojedzie dużo gorzej od Gasly'ego. Choć do tej pory nie wygląda to tak źle w przypadku Doohana, ostatnio nawet był wyżej w kwalifikacjach. Za Doohana wsiądzie Ryo Hirakawa. To młody talent. Wróć. To 31-letni pan, który w 2022 roku wygrał Le Mans z Toyotą. To, że pojedzie trening w swoim domowym wyścigu, spoko. Ale jednak mogliby dać bolid Gasly'ego, a nie Doohana. Niech chociaż zachowują trochę pozorów. Jak ktoś mi napisał komentarz pod TikTokiem, że Valtteri Bottas jeździ w McLarenie, to pomyślałem, że pomylił datę i już robi sobie prima aprilisowe żarty. Ale jednak nie. Bo w przerwie teraz między wyścigami Valtteri goła dupa Bottas śmigał sobie w Barcelonie bolidem McLarena z 23 roku. Okazuje się, że jest nie tylko kierowcą rezerwowym Mercedesa, ale także McLarena i Williamsa, także prawie wszystkich zespołów klienckich Merca. Co najśmieszniejsze, z racji, że Bottas jeździ na wszystkie weekendy wyścigowe, co w praktyce oznacza, że jest jedynym dostępnym kierowcą rezerwowym dla wszystkich tych trzech zespołów, to ma całkiem duże szanse, że chociaż jeden weekend wyścigowy w tym sezonie zaliczy. Choć raczej myślę o zespołach McLarena i Mercedesa, no bo w Williamsie oboje kierowców już nie ma wyrostka robaczkowego. Wracając do naszej ukochanej rodzinki Strollów, to ojciec Lawrence Stroll pozbywa się części udziałów, jeśli chodzi o zespół F1. Ojciec naszego najlepszego kierowcy planuje sprzedać część udziałów wartych około 74 miliony funtów, dołożyć do tego 50 milionów funtów ze swojej kieszeni i całe te pieniądze, czyli ponad 120 milionów, włożyć w Astona Martina i tutaj mówimy o producencie samochodów, nie zespole F1. Jeśli chodzi o zespół F1, no to tutaj teoretycznie mówią, że nic się nie będzie działo i zespół nadal będzie nazywał się Aston Martin. Kto kupi ten pakiet? Na razie nie wiadomo. Może Saudyjczycy z Aramco, a może Orlen i od 2026 roku będziemy mieć powrót jednorękiego bandyty. Co do Kubicy, to na stronie f1.com od dzisiaj można obejrzeć jego historyczny przejazd kwalifikacyjny z 2010 roku właśnie z Grand Prix Japonii. Zajął wtedy miejsce czwarte w kwalifikacjach, bolidem, który nie był teoretycznie w stanie tego osiągnąć, aczkolwiek startował z trzeciego miejsca do wyścigu, no ale chyba na trzecim okrążeniu spadła mu tylna prawa opona i w taki sposób zakończył ten wyścig. Natomiast jeżeli chodzi o przejazd kwalifikacyjny, był to historyczny przejazd, także polecam zobaczyć, link w opisie.
No i na koniec główny temat przerwy międzywyścigowej, czyli saga Red Bulla, Racing Bulls, Lawsona i Tsunody. Lawson po zaledwie dwóch wyścigach, Australia, kwalifikacje P18, wyścig mokry tor, slicki, drugi zakręt, ściana. Prawie jak jego nowy kolega zespołowy. Chiny, tor, którego nie znał, to trzeba mu dodać. Kwalifikacyjna katastrofa, tu mimo wszystko nie będę go aż tak bronił. No i wyścigowo też zbytnio tego tempa nie było. I na jego miejsce wchodzi kierowca, który przed sezonem był nazywany nieodpowiednim i z brakiem odporności na stres. Teraz to już jest doświadczony kierowca, który dojedzie do końca sezonu w Red Bullu. Obie te kwestie powiedział dr Helmut Marko. Teraz to chyba bardziej bym ufał doktorowi Edkerowi. Czy Tsunoda powinien dostać to miejsce od początku sezonu? Tego nie wiem. Natomiast przynajmniej Red Bull dostał dodatkowe 10 milionów od Hondy. Czy Lawson powinien wylecieć po dwóch weekendach wyścigowych? Ja bym chciał go zobaczyć jeszcze w Japonii. Czemu? Bo zna ten tor, jeździł tam i w Formule 1, jeszcze w Alfa Tauri, ale jeździł też tam w Super Formule. Także jakby na Suzuce strata do Maxa wynosiła w tempie kwalifikacyjnym powiedzmy ponad 60, spoko, degradujcie go. Ale te dwa weekendy to mimo wszystko była dla mnie trochę za mała próbka. Cała ta sytuacja jest komiczna i tylko pokazuje, w jakim złym stanie są puszkarze. A to, że oni jeszcze coś tam gadają o walce o konstruktorkę, to już w ogóle beka do kwadratu. Ciekawe, kto tam będzie w ogóle jeździł, jak Max Verstappen odejdzie do Astona lub Mercedesa. Co, włożą tam i Tsunodę, i Lawsona? Tylko że Tsunoda wtedy nie będzie miał wsparcia Hondy i nie będzie kto miał zapłacić? Średnio to widzę. A wy co sądzicie o całej tej sytuacji? Dajcie znać w komentarzach. W ogóle jeśli spodobał wam się materiał, to będę wdzięczny za każdego lajka i subskrypcję. A na koniec jeszcze szybka predykcja co do Grand Prix Japonii by Holton. 1. Kogoś złapią te zmiany na torze, mówię tu o żwirze i tarkach. Także w treningu lub kwalifikacjach będziemy mieć czerwoną flagę. 2. McLaren będzie najszybszym bolidem, da, ale ponownie, jeżeli chodzi o wyścig, w pierwszym rzędzie ustawi się tylko jeden z nich. I raczej to będzie Piastri, ale tego nie daję jako predykcję. 3. Lawson w kwalifikacjach będzie przed Tsunodą. Oby tak było, serio, to będzie komiczne po prostu. No.
I ostatnie, last but not least, Albon, to w sumie może nawet taka trochę ciekawostka. Albon pierwszy raz w Williamsie dojedzie do mety, jeżeli chodzi o Grand Prix Japonii, ale będzie za Sainzem. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, wielkie dzięki, mam nadzieję, że się podobało. Miłego Grand Prix Japonii. Jeszcze raz zapraszam na streama w piątek, niestety będzie tylko w piątek rano, ale zapraszam. I co? Do następnego. Pozdro.